W ramach przebudowy głównego ciągu komunikacyjnego w Dąbrowie Górniczej powstał łącznik ulicy Królowej Jadwigi z ulicą Elizy Orzeszkowej. To jest właśnie to miejsce, tutaj jeszcze nieoznakowane, tak więc traktujmy to miejsce jako skrzyżowanie równorzędne, tak więc skręcając w lewo musiałbym ustąpić pojazdom z przeciwka, natomiast mam pierwszeństwo przed pojazdami z lewej. Natomiast to nie jedyna tutaj zmiana, bo również w tej ulicy Orzeszkowej, w okolicy skrzyżowania z ulicą Kołłątaja, możemy również na tą ulicę Królowej Jadwigi wrócić. Tu oczywiście od prawej muszę ustąpić, bo stamtąd jest pierwszeństwo. Tak więc czy to chcąc jechać na wprost na parking, czy w lewo na Królowej Jadwigi, jak już wspomniałem, ustępuję, upewniam się, że tutaj z prawej strony nic nie nadjeżdża. Oczywiście musiałbym też ustąpić pojazdom z przeciwka i po ustąpieniu pojazdom z lewej strony wjeżdżam na ulicę Królowej Jadwigi.